Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w uszach dzwoni wam Yetem, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Call of Duty. Ostatnio nasza mnie straszna ochota na tą drugowojenną, staroszkolną strzelaninę. Przez to nagrywam dzisiaj już chyba, e, dzisiaj trzeci odcinek z rzędu. Wczoraj o- nagrałem kolejne, poprzednie trzy odcinki, które już mogliście oglądać, także... A, jest moc! Jest moc w tej... Jest moc w tym czymś. Dobrze, ale tu mam, widzę, Niemców do strzelania, którzy ustawiają się już nie w kolei. Co muszę zrobić? Przegrupuj się z czwartą armią na obrzeża. Na obrzeża kompleksu fabrycznego, a nie na obrzeżach, bo nie wiedzieli przez jakie T H, dlatego... Nie wiedzieli przez jakie T H, dlatego napisali obrzeża. Dobra. Hans! Czy tam może nie Hans? Mercedes! A mówili, że piorun nigdy nie trafia dwa razy w to samo miejsce. Hans! <laughs> Jak to zawołali? Boże! Wybij, giń! Nie każ mi marnować amunicji. Dobra, tam jest T K M M czterdzieści dwa i raczej ja z nim nic nie zrobię. Po prostu zginę! Zginę! Świr na scenie, buja się, bujają się Niemcy. Buja się cała Polska. Pozostać w miejscu, skoro tańczyć można. Panowie piją zdrowie, a panie są w stanie balować ze świrem, niekoniecznie stylem. Hans! Giń! Mormonie rudy, zdrajco narodu! Gińcie wszyscy! Ani mi się warto tego T K M siadać. Rudy Niemcu! Hełmie! Zapierdolę was wszystkich! Tak, że rodzona matka ciebie nie pozna! Nie żyję! I to ja zadecyduję, kiedy to się stanie. Jeżeli jeszcze raz to zrobisz, znajdę cię i zabiję.
No. Tam jest jeszcze jeden Niemiec. Ojej! Hans! <laughs> Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi z tym Hansem. Był taki kawał, że stoją naprzeciwko siebie w okopach e, Polacy i Niemcy, nie? O, tu mamy... I... I prawda. Stoją na siebie naprzeciwko w okopach Polacy i Niemcy, prawda? I tak Polacy mówią, hmm, jakie jest popularne niemieckie imię? Może Hans? Krzyczał Hans! Tutaj wychylił głowę, drz, headshot, nie? Hans wychyla głowę, drz, headshot, nie? Po tej samej stronie stoją, czy tam Niemcy potem się zastanawiają, ej, jakie jest popularne imię polskie? Nie wiem, może Janek. Janek! A od Polaków, nie ma Janka, to ty Hans? Boom, headshot. Wiecie, że oni się wy wychylają na wezwanie swojego imienia. Kurna. Mam broń przeciwpancerną, to się pobawię. No bo jejku. Bo jejku. Nie. No dobra, teraz muszę się skupić. O! Nie strasz mnie. Jestem sam znowu. Taka staroszkolność mi nie pasuje. Nie mogę wam zniszczyć tego czołgu. Jaka hamuwa w ogóle. Pewnie to też. Dobra, dobra, też też nie wiem. Wezmę tego kraka niemieckiego, przynajmniej do niego amunicji mi się nie skończy. A to jest broń na obydwa dystanse. I na daleki. I na blisko. O, teraz wyjeżdżacie. Boże, on to przeżył! Uciekaj! Ratuj skórę, życie! Dobrze. Spoko, zniszczyłem ci czołg, ale ja stąd wyjdę, ja to przeżyję. On to przeżyje. O, tutaj jest jeszcze raz. Mm. Dobra.
Tak ja lubię ten charakterystyczny odgłos przeładowywania broni. Okej. Tu nas przyszli panowie. M P czterdzieści. Nie pogadasz. Zróbmy może w ten sposób. No aha, o, zrobił już, porozmawiał, nie? No to jest motyw, porozwalać wszystkie czołgi tutaj. Tak mam nieskończone tej amunicji. Nie, dobra, to bez sensu. Tutaj trzeba po prostu ich powybijać jeden po drugi. Problem z tym, że nie mam snajpery. I tak dobrze ja w nią celować nie będę. Zaraz, tu jest jakiś gdzieś leży. Jest. M G czterdzieści. Okej, okay, dobra. Zmienimy tą broń. F pięć. Jeszcze wróćmy z karakiem z zwiększoną ilością amunicji. Gdzie wy się chowacie? Tam jest. Dobra, nie mam was w dupie, po prostu przebiegnę tutaj. No tak, wtedy się nowi zespałnią. <gasps> No. Kurde. Panowie, no, panowie. Miejmy trochę szacunku. No tak, zbiegnij w granat. O, no, jak? Jak? Jak to możliwe, że ty przez czołg mnie rozstrzelałeś? To, to jest po prostu... To się nie godzi z prawami fizyki kwantowej. Nie wiem, czy tutaj na pewno będzie dobry system gry, ale nie mam innego wyjścia, muszę zrobić. To ten, a nie inny sposób. Tu jest wyjście, tu jest wyjście. Szybko, szybko, proszę żadnego Niemca. Proszę żadnego Niemca. Jeszcze nawet dwóch mi dali. A tu gdzieś apteczki tu są. Jest, są apteczki. A, miło. Tylko teraz szybko ammo, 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 ammo. Dobrze. Co my tu mamy? Tutaj już chyba będziemy mieli.
Tam już swoi. Boże. No tam już mamy naszych. Jak zwykle ja zachodzę ludzi na plecy. Dobra. Kurna. Nienawidzę, kiedy oni się w nieskończoność spełnią, no. Ale tu nie skoczę. Przeładować. A to koniec misji.
Still alive? Well, good.
<laughs> Jeszcze żyjesz?
Good for you.
<laughs> Czemu...
We must get out of here quickly, before the artillery starts again.
Czemu to zabrzmiało takie: o, jeszcze żyjesz, ojej. Jeszcze żyję, żyję i przejdę tę grę, ale w kolejnym odcinku. I zapraszam z tej strony was bardzo serdecznie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.